Już po raz 31. Miejska Kapituła po uprzedniej prezentacji kandydatów wybrała ośmiu wspaniałych Tarnobrzega. W tym gronie znaleźli się uczniowie, którzy wyróżniają się zaangażowaniem w życiu społecznym i obywatelską postawą. Samorządowy konkurs nastolatków Ośmiu Wspaniałych skierowany jest do uczniów szkół podstawowych i średnich. Jego głównym celem jest promowanie pozytywnych zachowań oraz upowszechnianie młodzieżowego wolontariatu. Jak się okazuje, młodzi tarnobrzeżanie wyróżniają się tym, że na co dzień bezinteresownie pomagają innym, angażują się w życie miasta i swoją postawą dają rówieśnikom dobry wzór do naśladowania. Kapituła konkursu miała okazję osobiście spotkać się z 15 kandydatami i wysłuchać ich prezentacji.
Młodzież w tym roku, te 15 osób było na bardzo wysokim poziomie, niezależnie od tego, czy byli ze szkoły podstawowej, czy ze szkół średnich, więc dlatego ten wybór był bardzo, bardzo trudny i burzliwy. Zawsze kładę nacisk na taką całość osobowości danej osoby. Szukam osób kreatywnych, które mają dużo pasji, dużo zainteresowań, bo w dzisiejszym świecie młodych ludzi nie jest to oczywista sprawa, więc takich osób jest bardzo dużo, a oprócz tego są to osoby, które mają też wrażliwość serca, są otwarci na pracę charytatywną czy pracę społeczną, angażują się i w swoim środowisku szkolnym, czy rówieśniczym, czy też nawet działają już nawet w takich organizacjach bardziej, bardziej poważnych, można powiedzieć, na arenie nawet i takiej województwa, czy nawet ogólnopolskiej, więc to też jest takie bardzo ciekawe zjawisko.
W zaszczytnym gronie Ośmiu Wspaniałych znalazł się m.in. Adrian Rutyna, uczeń klasy czwartej Liceum Ogólnokształcącego o profilu ratowniczo-pożarniczym w zespole szkół nr 3 w Tarnobrzegu. To on będzie reprezentował Tarnobrzeg w ogólnopolskim etapie konkursu, który odbędzie się w Warszawie. Jak sam mówi, od dziecka interesuje się strażą pożarną. Pasją tą zaraził go tata.
Od 2017 roku jestem zapisany już w tej straży, a jeszcze udzielam się jako wolontariusz często. Założyłem grupę pomocy przedmedycznej w zespole szkół nr 3 w Tarnobrzegu, tak zwaną budowlanką, więc jestem po prostu dumny, że mi się udało takie coś osiągnąć.
Czy spodziewałeś się, że akurat znajdziesz się w gronie tych najlepszych?
Tak, nie powiedziałbym, że bardzo się tak spodziewałem. Miałem to w myśli, że może się znajdę, ale naprawdę jestem też w szoku, że to mi się w końcu udało. To jest dla mnie totalny szok, że w ogóle zostałem wybrany takie coś, że nigdy w życiu takie coś mi się jeszcze nie udało osiągnąć.
Oprócz Adriana Rutyny w gronie Ośmiu Wspaniałych znaleźli się Karol Szozda i Emilia Wiącek z Publicznej Katolickiej Szkoły Podstawowej, Sara Łuczakowska, uczennica Szkoły Podstawowej nr 4, Szymon Majcher, uczeń Szkoły Podstawowej nr 10, Alan Majda z Zespołu Szkół nr 2, Zofia Mierzwa i Zuzanna Podwysocka, reprezentantki Zespołu Szkół nr 3.